Witam.
Brie.
Zabiję ich.
Ej, to chyba ty masz, chyba tylko ty masz takie bugi, ja się w ogóle nie zapadam.
Flying. Flying. Nie mogę. Ech. Wow. Jebut.
Dobra, ja idę do czołgu.
Też tam chyba pójdę.
Poczekaj, podjadę pod ciebie czołgiem.
To z drugiej strony.
Aha, tam. Kurde, nienawidzę tego, że w Battlefieldzie jest takie dobre światło. No nie, chodzi o to, że był helikopter w miarę nisko, ale był tak, że go no był na słońcu tak jakby.
Światło, słońce.
I go w ogóle nie widziałem. Dobra, jedziemy na E.